Wyścig szósty. Obejrzymy w nim dwóch polskich zawodników. Andrzej Huszcza to zawodnik z Falubazu Zielona Góra, któremu tak nie powiodło się w pierwszym starcie, nie zdobył punktu. W czerwonym kasku z numerem 14, w niebieskim obok niego pojedzie z dziesiątką Ryszard Franczyszyn z Gorzowskiej Stali. Dalej Zdenek Tesarz z Czechosłowacji, on ma 3 punkty i zwycięstwo w pierwszym wyścigu półfinału. W białym kasku z dwójką i w żółtym kasku z numerem 6 na plecach Andreas Marynowski, bo w tej chwili już nie Andrzej, tylko Andreas, bowiem jeździ w Republice Federalnej Niemiec. Przypominam, że Andrzej Huszcza startował również i to bardzo dobrze w ubiegłym roku i jako rezerwowy trochę pechowo pojechał na finał indywidualnych mistrzostw świata do Vojens. Ryszard Franczyszyn miał wczoraj, w ubiegłym roku pecha wczoraj, natomiast jeździł bardzo dobrze na treningu i jak już mówiłem, stawiam na niego. Huszcza, Franczyszyn, Tesarz, Marynowski, patrzmy, idą równo, Andrzej Huszcza niespodziewanie na pierwszym miejscu, za nim Ryszard Franczyszyn. Patrzymy oby tak dalej, ale wyrównana stawka, niewielkie odległości, bardzo, bardzo blisko i niebezpiecznie ciasno. Dobrze Polacy, bardzo dobrze. Odszedł na zewnętrzną Franczyszyn, wychodzi na pierwsze miejsce, tak ma być. Brawo panie Ryszardzie, ciasno, niedobrze. Przepychał się tam Zdenek Tesarz i przepchnął się na drugą lokatę, atakuje Franczyszyna, spada Huszcza. Podniosło koło, niedobrze, odszedł na zewnętrzną Polak, ale już wszystko w porządku. Myślę, że wspaniale technicznie jeżdżący zawodnik z Gorzowskiej Stali, który ma 25 lat, ale już spore doświadczenie, utrzyma pierwszą lokatę, ale atakuje Czechosłowak niebezpiecznie. Postawię go na moment bokiem. Doświadczony zawodnik z Czechosłowacji spróbuje jeszcze zapewne na tym łuku zaatakować. Jeszcze jedno okrążenie. Prowadzi Polak, Huszcza jest trzeci. A więc patrzmy, Marynowski się nie liczy w tej stawce. Jeszcze jedna szansa i szarża Zdenka Tesarza. Wspaniale. Patrzę, że tam ma defekt Huszcza. Ogromnie mi żal, ale ja patrzę teraz cały czas na Franczyszyna. Czy wygra? Nie, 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 tak! Aj, brawo! Ryszard Franczyszyn. Zadrżałem przez moment. Wydawało się, że o centymetry przegra, bo szybciej wychodził z łuku zawodnik Czechosłowacji. A teraz brawa dla tego pechowca. On już żegna się z finałem kontynentalnym, bo niestety mając po dwóch startach zerowy dorobek punktowy, nie można marzyć o finale.
Tak oto na dwóch wewnętrznych torach, w kaskach czerwonym i niebieskim jadą zawodnicy, którzy mają już na swoim koncie po jednym zwycięstwie, a na zewnętrznych, na trzecim i czwartym torze zawodnicy, którzy nie wygrali, nie zdobyli jeszcze tutaj punktów. Uwaga, Koczo, Urban, Majer i Ritz. I znów Koczo świetnie wystrzelił spod taśmy Urban na drugim miejscu.
Majer trzeci i Ries ostatni. Majer już przedziera się, wypchnął na zewnętrzną Urbana, ale jednak tak, minimalnie. Tutaj rutyna wzięła górę. Urban pojechał daleko, daleko pod płot i w tej chwili obaj zawodnicy z RFN-u wyprzedzili go. W przodzie niezagrożony Antal Koczo. Koczo, Majer i Ries wściekle go atakujący. Z tyłu za nimi Urban. Koczo spokojnie, w bezpiecznej odległości przed nimi. Teraz pasjonujący tylko pojedynek dwójki reprezentantów RFN-u. Majer minimalnie tuż przed Riesem. Ostatnie okrążenie. Jeszcze dwie szanse przed Riesem. Zbliża się do Majera. Zbliża się. Teraz wejście w ostatni wiraż. A i za wolne trochę. Zresztą Majer ładnie to skontrował, jak gdyby. Pojechał tuż przy wewnętrznym krawężniku, nie dał szansy swojemu rywalowi na wyprzedzenie. I Koczo 3 punkty, Majer 2 punkty, Ries 1 i Stanisław Urban bez punktów.
Macie Państwo nieco inny układ napisany niż jest w rzeczywistości. Jankowski startuje z toru trzeciego. Ja przypomnę, jaki jest układ, a więc Marnowski, Dalkiele, Jankowski i Koczo. Zobaczmy, Jankowski czy Koczo? Jankowski obok Węgra. Patrzy na niego. Dobrze wystartował Jankowski, ale Koczo już będzie pierwszy. Nie, na razie zupełnie odmienna sytuacja. Przeciska się Roman Jankowski. Brawo, Roman! Ciasno, ciasno spada Jankowski na trzecią, na czwartą lokatę. Antal Koczo już jest pierwszy. Niezwykle ciekawie, równo jadą zawodnicy. Szarżuje Jankowski na drugą lokatę. Jest tam równo. Jest czwarty, bardzo blisko, od drugiej do czwartej lokaty. Kilka metrów prowadzi niezagrożony Węgier z numerem 11 Koczo. Na drugim miejscu Armando Dalkiele, to niespodzianka. Trzeci jest Marnowski, który taki dzielny opór stawia polskiemu zawodnikowi. Tego się nikt nie spodziewał. Niedobrze. Jankowski czwarty. Koczo, ale teraz Jankowski przeciska się po wewnętrznej, atakuje Marnowskiego, chyba wyjdzie na trzecie miejsce. Tak jest trzeci, atakuje drugą lokatę, chyba jeszcze nie da rady. Na następnym łuku jeszcze całe okrążenie. Poczekajmy, odszedł zbyt szeroko, znowu Marnowski się tam przeciska. Spokojniej, spokojniej, ale spokojnie może jechać Koczo. A walka trwa o czwartą i trzecią lokatę. O czwartą nie musi walczyć Jankowski, bo w tej chwili jest czwarty. I jakby mu zabrakło pary w tym motocyklu, szybkości, bo na pewno nie woli walki. Jeszcze raz zaatakuje Jankowski, teraz po szerokim łuku. Koczo pierwszy, Jankowski będzie czwarty. Na drugim miejscu jest niespodziewanie Dalkiele. Andreas Marnowski przyjeżdża trzeci, a czwarty Roman Jankowski.
No proszę Państwa, niezwykle wyrównana stawka. Ciekawa, momentami pasjonująca walka. Zjeżdża tam, spycha swój motocykl Antal Kocso, ale on może być zadowolony. Być może paliwa było tak mało, tam się 2 litry mieszczą zaledwie w baku motocykla żużlowego. A Antal Kocso jeździ na doskonale przygotowanych motocyklach marki Godin.
Bardzo nerwowa atmosfera w polskim tutaj boksie. Trener Marian Spychała. Panie trenerze, nie poszło tym razem Jankowskiemu.
No tak, wyrównana jest stawka, że każdy w jednym biegu można wygrać, a w drugim, następnym biegu słabszy troszeczkę start i widzieliśmy efekt.
Zgodzi się pan ze mną, że nikt nie ma w tych zawodach monopolu na zwycięstwo, oprócz Węgra Kocso.
No ale on jednak reprezentuje tutaj sprzętem takim, że no, jeden zawodnik, który ma trzy motocykle do dyspozycji.
Rozumiem, że jest to faworyt numer 1.
No jak dotychczas tak, bo bez porażki jest.
Panie trenerze, dlaczego tak słabo pojechał tym razem Jankowski?
Uważam, że tor troszkę się przesuszył, a pojechał na Barumie.
Proszę Państwa, przed nami wyścig 11. Wystąpią w nim w czerwonym kasku Anton Kasper, w niebieskim Sándor Ujhelyi, w białym Gerd Ries i w żółtym Andrzej Huszcza. Huszcza dotychczas bez punktów. Ries ma tylko jeden punkt. Podobnie Sándor Ujhelyi. I tylko Kasper ma 4 punkty i jeszcze cień nadziei na awans do finału kontynentalnego w Debreczynie. Przed chwilą zakończył się wyścig 10, w którym wspaniałą walkę stoczyli Tesarz i Said Gariejew. Wygrał zawodnik z Czechosłowacji, który jest rewelacją tego turnieju. Staje się nią pomalutku. A teraz uwaga, już wszyscy na starcie. Sándor Ujhelyi w ruchu i dopiero teraz ruszyli. Huszcza nie. Kasper na pierwszym miejscu. Huszcza przedziera się po dużym łuku, jest trzeci. Czy zabraknie szybkości? Uda się mu tam przedrzeć tuż przy ogrodzeniu? A i tak, ale teraz wywozi go na duże okrążenie w białym kasku jadący Ries. Jednak Huszcza jest na drugim miejscu i teraz jak zachowa się w tym łuku? Ries wściekle spycha naszego zawodnika na zewnętrzną część toru pod samo ogrodzenie, ale Huszcza nie daje za wygraną. Teraz przejdzie na wewnętrzny tor i czy uda mu się wyjechać przed reprezentanta z Niemieckiej Republiki Federalnej? Nie. Nie. Kasper bezpieczny w przodzie, drugi Ries, trzeci Huszcza. Próbował teraz tak przydusić maszynę, żeby przednie koło podskoczyło do góry, żeby zyskać trochę dystansu. Huszcza trzeci i Ujhelyi na ostatnim miejscu. Huszcza jeszcze nie rezygnuje. Jeszcze nie rezygnuje. Zbliża się do Riesa. Ostatnia szansa dla Huszczy. Wściekły, wspaniały atak po zewnętrznej i teraz czy większa szybkość Huszczy po zewnętrznej? Jednak nie. Minimalnie, dosłownie o grubość opony. No może o kilka centymetrów więcej, ale chyba jednak Huszcza na trzecim miejscu. Kasper 3 punkty, 2 punkty Gerd Ries Jeden punkt dla Huszczy, a Sándor Ujhelyi bez punktów. Wspaniale walczył Andrzej Huszcza.